Cześć, mam na imię Asia. Do wolontariatu misyjnego Salvator trafiłam w sierpniu dwa tysiące siedemnastego roku. W dwa tysiące osiemnastym roku zostałam posłana do kościoła w Albanii. E, tam pracowałam z dziećmi i młodzieżą w trzech wioskach salwatoriańskich. Moje przygotowania do misji wiązały się z uczestnictwem na spotkaniach regionalnych i ogólnopolskich Wolontariatu Misyjnego Salvator, podczas których mogłam zgłębiać nie tylko duchowość salwatoriańską, e, ale przede wszystkim przygotować się od strony praktycznej do posługi misyjnej poprzez uczestnictwo w różnych warsztatach i szkoleniach. Aktualnie przygotowuję się do swojej drugiej posługi misyjnej. Będę pracowała w slumsach i z dziećmi z ulicy, e, na Filipinach. Misja w Albanii dała mi poczucie, że warto mimo wszystko i że nawet najdrobniejsze rzeczy, które czynimy z wielką miłością, mają ogromną wartość.